Cześć i czołem moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie Zielonego w Ogrodzie. Kolejny wspaniały dzionek na działce. W tym tygodniu dużo się będzie działo. To, co zobaczycie dzisiaj, to przygotowanie tych tutaj czterech inspektów pod uprawę, pod wysiew. I to, co będę robił tutaj, to na początek przysypanie wszystkiego obornikiem granulowanym, bydlęcym. Następnie delikatne zruszenie ziemi, ponieważ ona była przekopywana jesienią. Wyrównanie grabkami, położenie na to wszystko agrotkaniny. No i tak jak już wcześniej Wam mówiłem, to co sobie zaplanowałem, tutaj będzie posiany jasiek. Ogórki najprawdopodobniej posadzę tutaj, w tym szerszym inspekcie, ale jeszcze się waham, ponieważ tutaj w tamtym roku rósł bób. Zostawiłem łodygi bobu razem z korzeniami w ziemi. Jak wiadomo, one są bardzo bogate w azot, więc mam nadzieję, że tych składników odżywczych już tutaj będzie troszkę. Albo tutaj w tej takiej zakrytej, żeby one mi nie wychodziły na zewnątrz. Jedna kolejna, czyli mamy dwie. W trzeciej będzie posiany w dwóch rzędach koper. Jeden rząd to będzie taki młody do zebrania, a drugi będzie do ogóreczku właśnie, żeby był swój do kiszenia. No i trzecia grządka, co do której jeszcze, że tak powiem, nie mam nic sprecyzowanego, ale myślę, że coś się wykluje, więc bez zbędnej zwłoki. Za chwilkę Wam to wszystko puszczę na przyspieszeniu, zobaczycie sobie z muzyczką, a ja polecam, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, wrzucić suba, wrzucić lajka. Jeżeli Wam się nie podoba, to łapę w na dół. A jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, sekcja komentarzy jest dla Was. Ja na pewno na każdy odpowiem. Cześć, trzymajcie się i widzimy się za chwilkę po przerobieniu tego wszystkiego.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down.
With you, I'm safe and sound, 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 I'm safe and sound.
No i witajcie. Mam nadzieję, że wytrwaliście ze mną. Dla Was niecała minuta. Dla mnie tam około pół godziny. Więc jak sami żeście widzieli, najpierw odchwaściłem sobie te wszystkie moje zagony. Następnie przysypałem obornikiem granulowanym. Potem rozgrabiłem tą ziemię. A następnie położyłem sobie agrotkaninę, którą widzicie. No i jeszcze co do zawartości, tak jak przed chwilką Wam mówiłem, no jestem prawie pewien, tutaj, no to akurat nie mam agrotkaninę po bobie zeszłorocznym, no ale tutaj będzie posadzony jasiek. Tutaj na pewno trzy rzędy, dwa rzędy kopru, trzeci podejrzewam, że cebula dymka. Tutaj jeszcze nie wiem, cały czas trwają boje o to, co mam zrobić. Tam na końcu podejrzewam też będzie cebula dymka. No i tutaj w tym pierwszym obok truskawek tutaj będą w tym roku moje ogórki. Więc tak, stanowisko jest słoneczne, ponieważ to jest wystawa północna. Tunel nie będzie rzucał aż takiego cienia jak na truskaweczki tutaj. Nie przejmujcie się tym, jak wyglądają w tej chwili ścieżki pomiędzy tymi moimi grządeczkami, ponieważ ja to wszystko już Wam tego nie będę pokazywał. No chyba że jesteście zainteresowani, to dajcie znać. Wszystko będzie tutaj wypielone do gołej ziemi. Będzie położona agrotkanina i na tą agrotkaninę będzie wysypany pewnie albo jakiś kamień, albo kora, żeby po prostu po deszczach tutaj nie było jakiegoś wielkiego błota. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Ja za chwilkę zabieram się już tutaj za sianie kopru. No już tego Wam nie będę kręcił, bo to jak zrobić rowek równo do samego końca, wysypać ziarenka i przykryć to ziemią, no to chyba każdy już wie. Więc dzięki, że dotrwaliście ze mną aż tutaj. Cieplutko Was pozdrawiam. Jeżeli jeszcze nie daliście suba, to zachęcam Was do tego. Lajki jak najbardziej. Jeżeli Wam się nie podobał film, macie uwagi, łapa w dół, komentarz. Więc do następnego. Cześć, trzymajcie się, moi mili.